Hej, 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 cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki, a dzisiaj kwietniowa LEGO Prasówka. Mamy tych magazynów naprawdę dużo, ja tylko przypomnę, że w prasówkach chodzi o to, że ja przeglądam sobie, co aktualnie jest w kioskach i czasem to się trochę nie pokrywa z miesiącem, ale zawsze Wam prezentuję to, na co czekamy, co jest niewątpliwym plusem tego materiału. No i dzisiaj mam trzech faworytów. Zobaczcie, magazyn LEGO Batman śmiało sobie poczyna, bo mamy tutaj Robina i dwa dodatki, saszetkę naklejek i saszetkę kart, wszystko za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej, coś na pewno godnego uwagi to Magic Pocket wydanie specjalne czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a w środku mamy dwa polibagi, więc pod kątem liczby klocków na pewno to się opłaca. No i jeszcze LEGO City, tradycyjnie bardzo lubię ten magazyn i mamy tutaj ogrodnika, w środku kilka komiksów piłkarskich, więc to, co niedźwiadki lubią najbardziej, ale przyjrzyjmy się pozostałym magazynom, co też w kwietniu zagościło do kiosków. No i pozostałe cztery magazyny, które kogoś mogą zainteresować, no akurat na moim pudle się nie znalazły, no bo konkurencja była bardzo duża. LEGO Ninjago, tutaj mamy Heavy Metal, no kolejny łowca smoków, to już tak się trochę przejada, ale inna ciekawa sprawa, Mega Power Mia, więc jeżeli ktoś zbiera karty, no to trzeba być uważnym, gdzie te limitki specjalne się pojawiają. Scooby-Doo, wydanie specjalne z takim polibagiem strażackim, to jest też dla niektórych interesujące, bo wiem, że część z Was uwielbia te służby porządkowe, tych ogniomistrzów, którzy ratują ludzi w potrzebie. LEGO Friends, słuchajcie, też niezły dodatek. Niemowlak, butelka na mleko, mały kocyk, jakaś płytka zielona. Też coś ciekawego, jeżeli ktoś tych elementów nie posiada. No i na końcu LEGO Star Wars, last but not least, jest to Slave One, czyli jeden z kanonicznych pojazdów. Ciekawa kolorystyka i temu też się przyjrzymy. Jeżeli chcecie poczytać o cenach albo dokładnie jaki to jest numer, to te informacje zawarłem na dole w opisie. No i lećmy już do modeli. Ale zanim się przyjrzymy modelom, no to zerknijmy, co będzie na nas w przyszłości czekało w kioskach, w salonach prasowych, a kilka ciekawych numerów tutaj znajdziemy. Przede wszystkim nowość. W momencie, kiedy publikuję ten film, jest właśnie drugiego kwietnia, więc to już powinno być w kioskach w całej Polsce, a jest to LEGO Ninjago Legacy. Czyli jakiś taki magazyn, który pewnie będzie miał z jeden, dwa numery, a w pierwszym będzie Garmadon i w tej starszej wersji. Niekoniecznie ten wiązany z LEGO Ninjago Movie, bo on jest trochę ugrzeczniony, a ten tutaj starszy, no przez niektórych jest uważany za dużo lepszy model tej postaci. No i mamy tutaj oprócz tego Mega Power Jaya oraz saszetkę z naklejkami. To jest coś na pewno ciekawego. Jakaś taka skrócona recenzja na Facebooku się pewnie u mnie pojawi. I dalej, kolejna ciekawa sprawa już w tym regularnym magazynie LEGO Ninjago, który szesnastego kwietnia zawita do punktów sprzedażowych, trafimy Iron Barona.
No niesamowicie bym się cieszył, ja akurat mam tą minifigurkę z zestawów, ale jeżeli ktoś nie ma, to to jest naprawdę fajna okazja. No i kolejna taka super mega karta, tym razem Samurai X, więc dla zbieraczy kart to też jest taki dzwonek alarmowy, słuchajcie. O, ciekawa sprawa, szesnastego kwietnia LEGO Friends i widzę w tym mini zestawie oprócz niedźwiadka, którego niektórzy lubią, niektórzy nie lubią w tej wersji Friendsowej, jest jeszcze ten nadruk słoja. Świetna sprawa, bo jak drzewko na makiecie zetniemy, no to przydałby się taki element. Nieźle, nieźle, co tu jeszcze jest ciekawego? No, trochę roślinności, ale naprawdę tak mikroskopijnie zaledwie jeden listek. No niemniej jednak zawsze niedźwiadek, zawsze nadruk tego pniaka. Co tutaj dalej? Aha, LEGO City i ktoś z podniebnej policji w jakimś jetpacku, dzielny policjant i kolejna niesamowita karta, więc kurde, trzeba być cały czas z ręką na pulsie. dwudziestego trzeciego kwietnia. Hmm, hmm, hmm. Czy coś tutaj ciekawego jest? No na pewno ta kamizelka i może ten tors. To się jeszcze przyjrzymy, bo tak naprawdę coś podobnego już było. Co prawda wtedy ten policjant był w jakimś takim samolociku, ale jednak podniebna policja to nie jest to, co jakoś tak szczególnie spędza mi sens powiek. Dalej, co będzie w LEGO Star Wars? O, kolejny ciekawy statek, garść białych elementów, to mi się może przydać. No i widzę jakaś taka funkcja ruchoma. Może, może to będzie ciekawe trzydziestego kwietnia w kioskach. No i ostatnia rzecz, o której warto wspomnieć. Kolejny numer LEGO Batman, tym razem z Supermanem. To jest, słuchajcie, ciekawa sprawa. Może warto by zmienić tytuł tego magazynu na chociażby LEGO Super Heroes albo coś takiego. No w każdym razie tutaj będzie pojemnik z kryptonitem, co jest na pewno ciekawe, bo figurka Supermana jest niestety dosyć częsta, więc to się nie umywa do Robina, którego za chwilę Wam pokażę. No, ten Superman był w wielu, wielu miejscach, a to dopiero dwudziestego pierwszego maja, czyli było nie było tak jakoś przed Dniem Dziecka. Także słuchajcie, na Legacy najbardziej czekam, bo to jest jakaś nowość, ale przejdźmy już do kloców. No Robin, słuchajcie, co tu dużo mówić, ta figurka rzadko kiedy występowała poza zestawami, więc duży plus dla wydawnictwa za taki dodatek. No i co my tutaj mamy? Kolorowe wdzianko. Ja wiem, że ta postać była w przeszłości cyrkowcem, więc może stąd to się wzięło. Trochę tutaj fani reggae na pewno będą mieli ucieszoną buźkę, bo to jest właśnie ta kolorystyka. Fajny, szczegółowy nadruk. Mamy również tutaj taką kotwiczkę, to jest akurat element klasyczny. No i jestem bardzo zadowolony, że dostajemy tutaj taką postać. Ona ma jeszcze alternatywny wyraz twarzy, zobaczcie, taki bardziej uśmiech. No i na pewno da radę te wszystkie elementy wykorzystać. Na przykład taka żółta peleryna to przecież rzadko występuje jako dodatek do magazynu. Jak jeszcze do tego dodamy te karty naklejki, to wychodzi nam całkiem fajna opcja za piętnaście złotych bez grosza.
O tak, słuchajcie, tutaj może nawet jeszcze lepszy dodatek, bo oprócz minifigurki jest kilka elementów, co prawda nie na licencji, ale komu to przeszkadza. Na pewno ci, którzy budują jakieś domy, jakieś ogrody, jakieś swoje miasta, będą tutaj zadowoleni z tego dodatku, bo taka mała kosiarka i pan, który może robić na przykład za jakiegoś dozorcę, za jakiegoś stróża, no na pewno każdemu się przyda i to jest fajne, że rzeczywiście te ostrza przy kosiarce, one się kręcą. Mamy tutaj mniejsze, większe kółka, fajna kolorystyka, wszystko takie czerwone. Kolejne czerwone krzesełko w mojej kolekcji, a ja ich potrzebuję akurat bardzo dużo, więc tutaj również się cieszę. No i jeszcze ewentualnie można by mieć takie zastrzeżenie, że czemu ta kierownica cała taka czarna, jak dla mnie to nieco psuje efekt. Jakby to kółko było białe albo czerwone albo coś, byłoby chyba nieco lepiej. W każdym razie kubrak ogrodnika to jest naprawdę dobra rzecz, klasyczna do miasta. No i to na pewno się nie jednemu z Was przyda, więc słuchajcie, jak najbardziej LEGO City niezmiennie, jeżeli ta gazetka wychodzi akurat w tym miesiącu, kiedy robię prasówkę, no to najczęściej do niej trafia. Tych modeli tutaj dzisiaj nie będę z Wami składał, bo one już się pojawiły na moim kanale. W każdym razie sami zobaczcie, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj mamy prawie sześćdziesiąt klocków, tutaj koło trzydziestu, więc jest już całkiem sensownie. No i inna jeszcze sprawa, zbliża się Wielkanoc, a tutaj mamy kilka króliczków, podobnie jeden tutaj przy polu golfowym się przypałętał, więc całkiem, całkiem fajnie. Niby zestawy dziewczęskie, ale jednak nawet chłopak czasem może coś z tego wyciągnąć, więc jak najbardziej polecam, szczególnie dla tych, którym zależy, żeby za jak najmniejszą kwotę jak najwięcej klocków wyszarpać. Szczerze powiem, że myślałem, że w LEGO Ninjago już nie będą nam dorzucali tych łowców smoków, a tu jednak. Teraz mamy Heavy Metal, a za miesiąc Iron Baron. To jest niby fajne, bo nie musimy mieć żadnego zestawu, żeby wyzbierać sobie praktycznie całą ekipę z tych złych, co jest niewątpliwie plusem, ale z drugiej strony no ileż można, te elementy już zaczynają się niestety powtarzać. Fajnie, bo mam całe statko tych łowców, ale myślałem, że już coś odnośnie Legacy wejdzie do tego magazynu, a tu się okazuje, że osobny magazyn dla Legacy powstanie, więc słuchajcie, no szkoda, szkoda, aczkolwiek jak sobie wymontujemy kilka elementów, na przykład te naramienniki, fryzurę, czarną sztabkę, to jest to coś ciekawego. No i przede wszystkim zobaczcie, postać mimo rozbudowanej kuszy nie przewraca się, a za to jest u mnie plusik. Fajny zbiór elementów, ale tak jak mówię, to już było. No, słuchajcie, tych pojazdów All-Terrain Vehicle to my mieliśmy w LEGO naprawdę bardzo dużo. Popularny quad, tym razem strażacki, nie wyróżnia się praktycznie niczym, oprócz tego, że ma dziwnie dobraną kolorystycznie płytkę konstrukcyjną, taką żółtawą.
No ale kilka akcesoriów tutaj na pewno jest ciekawych. Widzicie pewnie tą siekierkę. No to jest nowość i świetnie pasuje do strażaków, no i przez to chociażby można się zainteresować tym polibagiem. Sam strażak również porządny, uśmiechnięty, ma szczegółowy uniform z przodu i z tyłu. No i ten polibag, słuchajcie, trzydzieści dziewięć elementów, dwie zapasówki, można tym sobie po swoim mieście pośmigać. Ojejku, zobaczcie, jaką tutaj mamy dzidzię w pistacjowym śpioszku. Zazwyczaj te mini zestawy z LEGO Friendsów były nieco większe, no ale tutaj mamy takie łakocie, takie przyjemności typu niemowlak oraz butelka, słuchajcie. To są dwa przydatne akcesoria, które również nie są takie częste. No, mamy tutaj kawałek polanki, jakiś taki mini słoiczek, pewnie tutaj mamy jakieś pożywienie dla tego malca, no i kwiatek. Czy takie niemowlę pasuje do zwykłej minifigurki LEGO? Hmm, no od biedy, wiadomo, jest jednak ten lepszy niemowlak z LEGO City, ale to też się nada, więc jak najbardziej mamy taki ciekawy, dosyć tani sposób, żeby wejść w posiadanie małego dzieciaczka. No a co z tym pojazdem Boba Fetta? No powiem tylko tyle, że tak niewielka skala mu niestety nie służy, bo te skrzydła nie są ruchliwe, nie mamy tutaj tych działek. Sam kokpit też wygląda dosyć kanciasto, no ale za to elementy. Elementy tutaj dają radę, bo zobaczcie, Sand Green, tak się nazywa ten kolor, jest to taki fajny piaskowy, zielony, nieco zgniły ja to nazywam i to tutaj robi robotę, bo kilka tych klocków tutaj mamy. Jeżeli chodzi o tył, no to kiepsko już to wygląda, tutaj szczególnie jeżeli chodzi o górę, więc ten pojazd u mnie pójdzie na żyletki, ale pod elementy jak najbardziej fajny. Jeszcze spójrzcie tutaj na te dolne działka, to są takie klocki, które pozwalają czasem jakieś fajne, ciekawe efekty konstrukcyjne uzyskać. No, kwiecień bardzo udany i bardzo obfity, bo tych modeli miałem tutaj do pokazania całkiem, całkiem sporo i niektóre pojedyncze akcesoria, elementy jak najbardziej, no, były czymś cennym, potencjalnie przydatnym, więc radzę tutaj oglądać LEGO Prasówkę, no i widzimy się w takim podobnym odcinku już w maju. Miejmy nadzieję, że to będzie miesiąc, który podobnie obrodzi, albo może nie obrodzi, bo jednak koszt tych wszystkich gazetek to byłoby pewnie koło stu złotych, co jest jednak, no, ciężkie dla kieszonkowego. Hej, hej, do zobaczenia!